Piątego grudnia bieżącego roku w Mirsku, w obecności władz miasta burmistrza Andrzeja Jasińskiego oraz przewodniczącej Rady Miasta i radnych został przekazany nowy radiowóz. Jak powiedział nadkomisarz Remigiusz Mirek, z pewnością nowy radiowóz przyczyni się dla zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców gminy Mirsk.
Niesamowity, powiedziałbym, to jest idealne auto na, na nasze warunki. Same wspomaganie, choćby nawet podgrzewane siedzenia, komfort dla policjantów, a przede wszystkim, co jest najważniejsze, to rozpinane napędy, tak? Nasz teren górski jest bardzo wymagający i to jest bardzo istotne dla nas wszystkich. Mamy bardzo rozciągniętą gminę, a naszym zadaniem jest przede wszystkim chronić i pomagać i docierać do tych osób najbardziej potrzebujących, także osób zamieszkujących w tych, tych naszych skrajnych miejscowościach typu Kotlina, Gierczyn, Mlądz, tam gdzie te warunki pogodowe w zimie są bardzo ciężkie.
Samochód marki Kia jest wyposażony w najnowocześniejsze systemy wspomagające poruszanie się po trudnych górskich terenach.
pięćdziesiąt procent jest nasze, pięćdziesiąt procent budżet państwa poprzez Komendę Główną, tak.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wkład.
Samochód jest do dyspozycji policjantów naszych z Mirska, tak jak żeśmy sobie życzyli, tak? Tak jak żeśmy sobie życzyli. Wymieniamy ten stary, aczkolwiek jeszcze zdolny do działania.
Oznakowanie pojazdu spełnia wszystkie unijne normy. Teraz będzie trudno dla tych, którzy tłumaczą się, że nie zauważyli radiowozu. Materiał przygotował Tomasz Słowiński. Telewizja Świeradów-Zdrój.